No hej, siemanko, witam was wszystkich na moim kanale, ja nazywam się Oli, a to jest już drugi odcinek z naszej pięknej serii na Crystal Isles, nagrywany przed tym, jak pojechałem do Polski, opublikowany w niedzielę. E, pierwszą rzeczą, którą w dzisiejszym odcinku chcę zrobić, to obczaić naszego e, Segnozaura, naszego Akatiri-dinozaura, bo w ostatnim odcinku, e, jak oglądałem, to widziałem, w sumie zaraz mi się jedzonko skończy. Widziałem, że mi tutaj groził, że mnie znajdzie. Jakby... Czekajcie. Jesteś? Nie zbliżaj się. Dzwonię na policję, jak do mnie tylko podejdziesz. Segnozaur. Elo, Segnozaur.
Znajdę cię, słyszysz? Znajdę cię.
Czyli to po prostu go sprawdzić, bo jestem bardzo ciekaw, e, jak to w ogóle wygląda, no bo nie znamy tych wszystkich dinozaurów. Wiemy, że na przykład, że te au- austroraptory nie są groźne, no ale taki segnozaur może być groźny, a może też e, groźny nie być. Em, I nie mam ze sobą spyglassa, dzięki czemu szukanie tego ziomeczka może być lekko problematyczne. Gdzie taki segnozaur jest tutaj? Halo, halo. Chciałbym mu tutaj dzisiaj e, poświęcić kawałeczek odcinka. No nie ma go, wciągło normalnie segnozaura. Nasz koleżka tutaj... O, dobra, widzę go, widzę go, dobra. Jalla na niego, nie wiem. Zobaczymy najpierw, czy jest agresywny w moim kierunku. Jeżeli nie będzie, no to nie wiem. Dobra, on jest w sumie zablokowany. Nie wydaje się agresywny, jak... Patrzcie, jest homie. sto czterdzieści! No i się uwolnił nagle. Koleżka tutaj... A czy da się go... No raczej wątpię, żeby był to passive tame, ale może... Kurde, nie, nie rób mi krzywdy. Czekajcie, zobaczmy to. Co jest? Co? Można go oswoić normalnie, patrzcie. Tylko ciekawe, co, czy, czym trzeba go oswoić. Ale to jest ekstra rzecz. Zobaczcie na tego Segnozaura. Segnozaur, elo, elo. Nie spodziewałem, patrzcie, jakie on ma te. czterdziesty piąty level musimy mieć. No dzisiaj go prawdopodobnie nie wbijemy. Szkoda, bo chciałem... E, myślałem, że możemy sobie go ogarnąć. No ale dobrze wiedzieć, czyli widzicie, on nie jest jakiś groźny. Dodon tutaj nie ma co oswajać Dodon. Bronto by w ogóle jakby się fajnie oswoiło. dziewięćdziesiąty piąty, no chyba cię coś kurczę, babuś boli. Plus siodło na takiego Bronto to już w ogóle tutaj parazor. Dobra, ja się wracam do bazy, bo ja sobie wszystkie itemki zdjąłem nago, tu latam po plaży normalnie, jak taki typowy bob, klata mi zwisa normalnie. I, i rozpoczynamy to, no ale dobra, już mamy, mamy pewne informacje na temat nowego dinozaura w takim razie. <laughs> W naszej bazie czeka na mnie parę craftów i parę moich pięknych rzeczy, którymi w końcu mogę się tutaj odziać, że tak powiem, żeby nie latać tak nago po tym. Fajnie, że Primate się stakuje, zaraz sobie tego Primate'a zrobimy. Ekstra, dobra. To czekajcie, na razie sobie zróbmy trochę tego mięsa. W sumie bardzo dużo tego, bardzo dużo mm, spoiled meata tu będzie, jak to wszystko się spoiluje. No, mam siedem minut. Jeszcze pójdziemy na pewno sobie ogólnie obczaić e, temacik z Tym, yy, z tymi, tymi, z tymi raptorkami, no bo to jest też naprawdę ciekawe. Zobaczymy, może ich się też da pasywnie oswajać. Zaraz to obczaję, człowieku. No stawiam, że raczej nie berkami, ale nie wiem. Może nawet mięsem, jakbyśmy dali im mięso do slota. O, tu gdzieś będą. Zobaczymy. No mam przy sobie Prima, więc jakby można poświęcić, tylko ja nie wiem, czy one mnie nie zaczną atakować, bo one są jakieś dzikie. Dlatego nasz piękny tutaj Bob zostaje tutaj, a ja idę się zabawić. O nie, tam jest kolejny jakiś świr. Co to za świr? To znowu ten walibila. Dobra, ziomek, ty mnie tutaj nie, nie, nie konfestuj. Czy jego się też da oswoić w jakiś sposób? O, patrzcie! Jest taming speed, e, taming food. No to co on może jeść? Raczej Prima. Mam rację, czy nie mam racji? Jest! Co jest? Widzowie! Co jest? Mamy raptorka! Są one szybkie, czy nie? Jakie... Ku człowieku! Bij go, dawaj, dawaj, jedziesz nim. O kurde, dwadzieścia dziewięć damage'a. Ale ekstra! Próbowałem tego Segnozaura, w sensie wiecie, myślałem, że może się uda, a nuż. Ale te Australaptory się nam uda ogarnąć. Ten ma chyba wyższy level, tak? pięćdziesiąty piąty. I ten już trochę więcej bierze. No nie, czterdzieści dziewięć procent. No to poczekamy sobie, aż ten zgłodnieje tutaj trochę. Ale tak czy siak mamy, zobaczcie, mamy Dinka. Czy da się na nim jeździć? Zaraz to zobaczymy. Stawiam, że będzie na niego siodło, jeżeli już będzie się dało na nim jeździć. Equip saddle to ride. Na które jest siodło? Austroraptor. O, na osiemnasty tylko. No dobra, z racji tego, że to jest tylko poziom e, osiemnasty tego siodła, no to mogę sobie teraz tylko troszeczkę drewna zebrać, troszeczkę e, strzechy też. No i co? Jeżeli mamy fiber, czyli włókno, to będziemy sobie mogli porobić już nawet lepsze fundamenty, chociaż nie wiem, czy chciałbym się tam z domkiem budować, no ale to tylko wiadomo dla expa. Czekajcie, wooden, wooden. E, o proszę bardzo, tutaj będzie fundament i tylko żebyśmy mieli S plusa gdzieś, o proszę bardzo. No i cyk, robimy sobie teraz S plusowe fundament. Aha, jeden, no pozdrawiam, pozdrawiam. Dzień dobry Polsko, <laughs> pozdrawiam.
Dzień dobry Polsko, witamy.
Zobaczmy. Jest, już prawie, dobra, czyli to nam wbije teraz level. No i dobra, zobaczmy jeszcze tylko, co będzie trzeba na to siodło. A, level będzie trzeba wbić. Kurde, teraz nie wiem, w co dawać, ja chyba bym sobie wagę trochę dał. Mogą one też mało wagi mieć te Australaptory, ale to jest normalne siodło na, na raptorka. To jest normalne siodło na raptorka. Weźmy sobie tylko jeszcze troszeczkę e, drewna dla nas. Ale ja, ja wam mówię, to jest tylko normalne siodło na raptorka, więc jakby zajebiście! Jeszcze mój pedo, Pegomastax tam leci. No i tego świrka tam jeszcze będziemy oswajać, ale to już mogę sobie podejść na tego. Na, na tym Australaptorze. To ja tego Prima sobie zostawię, wiecie? Tak żeby, no za trzy minuty. Chłopie, ty Bobby, Bobby, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Hopla, co, co możemy Bo- Bobiemu dać? Bobby, tak żebyś tutaj nie zginął. Co ty w ogóle zbierasz, człowieku? Co to jest? Strawberry seed. Można mieć strawberry? Czy to jest z moda? To na pewno jakiegoś z moda. Człowieku, gram tyle w Arka i nigdy truskawki nie widziałem w Arku. Normalnie. Dobra, to to możemy sobie przetentegować. I szybko to siodło teraz zróbmy, czekajcie. Austroraptor. Dwa od razu w sumie. Nie wiem, ile on też wagi, nie, nie popatrzyłem, ile ma wagi. trzysta dwadzieścia cztery. No dobra, H P ma bardzo mało. Staminka, no zobaczymy, jak to będzie śmigać. No i mile trochę ma. Teraz w ogóle mam zmniejszone statystyki damage'a.
Więc y, problem będzie z bossem, bo jak oglądaliście serię z Dylan, no to wiecie, jak bardzo tam miałem statystyki wywalone, nie? Że to było bardzo wszystko podkręcone. Teraz już wszystko zniwelowałem do takiego poziomu, że no, żeby było, wiecie, tak jakbyście na normalnym sobie singlu grali wy... A, siodło chyba zostawiłem. Ta no. Ale w ogóle będziemy mieli tego, to jest, to jest jakby, to jest w ogóle magia, to jest... Wow, jestem w szoku, dobra. Zobaczmy. Także mamy takiego tego. Chodzi on, no w sumie tak jak chodził przed... Ale szybki jest, zobaczcie na to. Hm, jak się śmiga fajnie. A skacze? O kurde, patrzcie na to. Skacze trochę jak Baryonyx. Taki mniejszy Baryonyx, bym powiedział. No i bardziej to Raptor niż Baryonyx, ale kto tam patrzy na to. Super sprawa z nim będzie. E, ogólnie też dużo osób mówiło, dużo osób, no w sumie parę osób po prostu, mm, parę osób miało pretensje o to, że w ogóle gram na modach. To do tych osób tutaj odpowiedź. E, będę grał na tych modach, bo jakby coś nowego by się dla mnie przydało. Ja już, no nie, zostaw mnie. To ten e, Basilo bla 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 bla. Aha, a nie, on jest jeszcze hungry. Ja się tego boję, tego, do tego bym akurat respektu nie podchodził. Bo to nie jest ten Wali bila bla. Dobra, spoko. Możemy sobie jakiegoś parazaura nawet zabić, żeby on sobie tutaj przeekspił fajnie. Um, co tutaj level? Dobra, wagę jeszcze pójdźmy troszeczkę. Ja mam sto osiemdziesiąt wagi, a Dinek ma trzysta dwadzieścia, co to ma znaczyć? No i tego się ogarnie. Przydałby się nam taki nawet parazaur do berek w sumie. Tylko no, ja sobie mogę dla kolorku to wybierać. Okej, no damage'a ma bardzo mało. Ale still to jest jakby funkcja, to jest jakby droga ucieczki. Jeżeli coś nas napadnie tam na bazie, no to ja wskakuję na tego raptora i on jest szybki. No dobra, długo będziemy to bić, ale... No dobra, nie jest tak źle. Wszystko się tu pojawia. Jak spino i skórę nam będzie zbierał. Teraz nie wiem, w co mu tutaj dać. No stamina... Raczej w damage'a. No mały level tego jest, ale tam się oswaja lepszy. Jeżeli ten yy, A K Baryonyx V dwa mnie przepuści, no to sobie to ogarniemy. Pterek, dzień dobry panie Pterku. Dzień dobry Polsko. Teraz tak, bo... Mm, dobra. Dobra, nie wiem. Spanikowałem z tym Pterkiem. I tak go chyba zabijemy, bo to czterdziesty piąty level. Jak już... O, patrzcie, jaki tam jest piękny. Widzicie to? Na nim się w ogóle z broni da też korzystać. Super sprawa. dwudziesty tylko, no to też do zabicia. Ale kurde, kolorki tu mają niektóre niezłe. osiemdziesiąty piąty. No będziemy tutaj szukać, myślę, takiego pod sto pięćdziesiąty, no bo co? Dobra, tego parazaura zostawię, bo to długo nam zajmie bicia. Ale wracając do was i do waszych komentarzy, w ogóle mega odzew pod pierwszym odcinkiem. Wiem, że to trochę minęło czasu od tego, no ale musicie mi wybaczyć, jadę do Polski, więc nie będzie tak odcinków, ponagrywałem tylko ten na zapas i, i te dwa z C S A z Maćkiem. E, ale mm, dziękuję za taki piękny odzew, no bo ta seria już ma tysiąc wyświetleń normalnie, ten pierwszy odcinek i, i kurde osiemdziesiąt łap, dziewięćdziesiąt, no ja jestem aż w szoku. Dziękuję wam za taki piękny odzew, a dla tych, co się spruli o te mody, no kurde, ja nie, nie chcę mi się już grać tak w vanille, wiecie o co chodzi. Z Maćkiem jak sobie jeszcze gramy gdzieś tam, co shortsy widzieliście teraz na kanale, jakieś tam z grania z Maćkiem, no to wiecie, gramy sobie dla fanu i dużo lepiej mi się gra, nie? A jeżeli ja mam tak grać sam, wiecie o co chodzi, no to jakby no wiem, że seria i tak dalej, no ale wiesz. Plus y, Crystal Isles to jest jedyna mapa, na której nie grałem, no i Lost Island tak bardzo.
Fiordur, no Fiordur w sumie tam prawie przeszliśmy mapę, więc się nie odzywam. Ale dziękuję wszystkim za odzew i jakby no. Jeszcze chyba Xlisek napisał, że niedopracowany. Nie jest bliżej. Czy on go wpieprzył? Jak mogłeś? On jest agresorem. No nie, przejmuje tutaj teren. No ja go tym Australaptorem na pewno nie... Nie. Kurde, że tego się nie udało oswoić. To był pięćdziesiąty piąty. No dobra. Jedyna moja taktyka na tego byczka to by było wrzucenie go w Bronto, bo bodajże mamy mod Kraken, który polepsza te dinozaury, no i na przykład taki Bronto może stanąć na dwóch łapach i się spieprzyć, tak jak brachiozaury, a to zadaje dużo damage'a i ogólnie Bronto, jakieś tam inne pająki, różne rzeczy są dużo polepszone w użytku. No mało tego dostajesz, no ale spoko, Prime, z czego leciał Prime? Czy Prime leciał z Parazaura? To, to, to prawie niemożliwe. A, no i moje siodło, no co sobie mogę teraz to siodło spalić chyba. Przepalam normalnie na chacie. Dobra, co tutaj wygląda, jak to wygląda? Byleby ten świras do mnie tu... Bo ja już myślałem, że to on tu idzie. No, byleby ten świras tu nie przyszedł. Będzie lipa. Alex Lisek napisał ogólnie, że niedopracowany mod. Jest dopracowany wystarczająco, żeby w niego grać. Nie jest aż tak źle, nie? To nie jest jakiś mod, żeby ci się jakoś bagować. Jest po prostu multum tych dinozaurów, ale nie jest to takiego, nie jest aż takiego złego. Czym jest Herazaur na przykład? Ciekawe. Ostygilmoloch. Zobaczcie, ile to jest nowych dinozaurów. My się musimy teraz piecykiem zająć. To już naprawdę nam da dużo. A też pytanie, czy ja się chcę zająć piecykiem, czy na pewno chcę się tu osiedlać, bo lepiej się było gdzieś osiedlić w jakimś lepszym miejscu. Bobby, co o tym sądzisz? Myślę, że piecyk można i tak zrobić i pozbierać sobie tego trochę metalu na smithy, no i zrobić sobie już tam lepsze, że tak powiem, narzędzia, ale raczej będziemy szukać szczęścia w jakimś innym miejscu. Tym bardziej, że ten ichtiowenator tutaj będzie coraz bardziej się zbliżał, pewnie jak Therizino, no więc niestety. Słuchajcie, biję już tak czwartą skałkę z rzędu, zbieram tych materiałów bardzo dużo, ale z tego w ogóle nie leci metal i to wydawało mi się z początku, że yy, przez to jak słaba jest ta kamienna siekierka, ale to wcale nie przez... Aha, dzięki, dzięki. Ale to wcale nie przez to, więc muszę niestety to zostawić. No nie wiem, czy ta sól też mi się przyda, chociaż tak naprawdę, no nie wiem, nie wiem. To już sobie odpaliłem normalnie, żeby się robiło dla metalu, ale wychodzi na to, że jednak muszę to zburzyć i myślę sobie tak, co byśmy tutaj mogli ogarnąć, jak się wyruszyć, że tak powiem, wyruszyć w podróż z tego miejsca. No i myślałem tak, możemy sobie tam przebiec gdzieś jakby w górę troszeczkę mapy, tak? No bardziej chyba tam, o, ciekawe bardzo. I poszukać jakichś ciekawych dinozaurów, czy jakiegoś ciekawego pagórka, raczej na wzgórzu gdzieś bym się chciał osiedlać. Albo zbudować tratwę, tylko że tratwa y, też jakby y, może być trochę niebezpieczna, przez to, że tutaj są nieznane mi dinozaury, jakieś kurde, widzieliście, tam był jakiś rekin, nie? Więc jakby no, wybierzemy tratwę i tak, bo jakby bez ryzyka nie ma zabawy, nie wiadomo, kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana, y, ale no to głównie przez tego bobusia, no. Gdyby nie ten bobuś, to ja, by, ja, ja bym chyba z buta se szedł lepiej, bo tutaj będzie trochę niebezpiecznie, ale do, świat, do odważnych świat należy, więc tak, to możemy ze sobą wziąć. No w sumie to też bym mógł w sumie porozwalać. Tutaj z dwa fundamenty zostawię, bo czemu nie? I to chyba też, czekajcie, czy tu się zrobiły na...
A już wziąłem, dobra, dobra. No i też jak tratwę sobie stworzymy, no to przemyślałem to, będziemy mieli więcej leveli, chociaż... Halo, ty, co się dzieje z tą grą dzisiaj? Już mamy levela na tranki, więc tak naprawdę już może to pójść tylko w taki sposób. Hop. I tutaj arrow. Taco Venom, ty, ciekawe co to znaczy. Czekajcie, arrow. Można? Można, proszę pana? Dobra, to tak trzydzieści, dobra, to tak... Dobra, to tak czterdzieści. Kurde, ile ty? sto trzydzieści siedem. Człowieku, uspokój się z tymi strzałami. Ja chciałbym mieć jeszcze z czego strzelać, w razie czego. No i móc sobie zrobić te tranki, no bo jeżeli będziemy mieli tranki, no to jakiś parazaur szybki wpadnie, pan parazaur, co porządku pilnuje. No jakoś się to ogarnie. Fajnie, że mamy tego e, Australaptora, no i fajnie, że mamy tutaj chłopaków, e, że jakby nie było, chociaż ten pierwszak tu chyba powinien zostać, w sensie... Dodo, Dodo tutaj ma funkcję w tym teamie raczej takiego wabika, może nie wabika, pomocy po prostu. Jeżeli coś nas zacznie atakować, zostawiam Dodo, wszystko inne ucieka, no i w sumie też Bobuś prawdopodobnie zginie. Albo wejdziemy all in i go zabijemy. Ty czekaj z tymi strzałami, czekaj, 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 czekaj. Proszę pana, proszę pana, ty, proszę pana. O, widzieliście to? Patrzcie na to! A, dobra, do dupy. <laughs> Już się podjarałem. Czekajcie, czy to działa tak, jak ja myślę? Yo! Patrzcie, fiber jest tak fajnie zapakowany i touch. Ale zajebiście to teraz wygląda. Szkoda, że wszystkie emotki takie nie są. Oby to takie coś w Arku dwa było. To Bobuś się na pewno ucieszy. No oczywiście teraz H U D wyłączyłem, to tak to... No halo. Co się dzieje? E, tratwa, już chciałem pisać tratwa. Nawet jeszcze nie mam odblokowanej. Dobra, chodźmy z tą tratwą i raft. Potrzebuję jeszcze troszeczkę drewna, więc zróbmy to. No to podejmujemy ryzyko tratwy. Ale myślę, że myślę, że będzie warto, no bo ta strefa jest bardzo łatwa podobno. Co prawda wiadomo, że z tym modem to może być różnie. I tutaj, nie wiem, jakiś Rex będzie się... Boże, już myślałem, że coś za mną idzie. Jakiś Rex się będzie spawnował, ale nie ma problemu. No i co, gdzie jest tratwa? Tu jest tratwa. Więc w akompaniamencie normalnie czerwonego zrzutu, który kiedyś odbiorę. Ale niestety jeszcze nie teraz. Eee, zaraz stawiamy tratwę, jak się zrobi. I wyruszamy, no zobaczymy. Tutaj chyba nie powinno być nic złego, czyż nie? Nie mogę tu pływać. O kurde, aż mi się ciężko zrobiło na brzuchu. Dobra. Halo, halo, proszę pana. Pani tratwa. No i dziękuję, dobra. Czy Bobuś i reszta wejdzie tutaj? O, raptorka się tutaj nie boję. On ma jakieś inne ataki, zobaczcie. To jest jego atak pod C, czyli tak jakby trzeci atak. Czy wy serio tu nie wejdziecie, czy jesteście aż tak ulani? Ech. Ja cię nie mogę wziąć na ręce, chcesz mi powiedzieć. Bobuś, bo Dodo to ja wrzucam, nie? Zrobiłem kiedyś zawody rzucania do ogniska, Dodo. Ale Bobuś, Bobuś, jakby... Tędy musisz wejść, Bobuś. Ty no Bobuś nie ogarnia systemu. No jeszcze Bobby. Dobra, zostaw tego. No, no dobra. Spoko, jakby początki. Tak to zawsze wygląda na początku. No i teraz czekajcie, jakby Bobuś się tylko... Czekajcie, że Bobuś się dostał na tratwę? Nie. No to dawaj, Bobuś, tędy. Tu już powinieneś wejść z tego i ja się tam odwrócę. O ile tu będzie jakieś przejście, ale to jest tak porobione, że powinno tu być przejście, tak mi się przynajmniej wydaje. Czekaj, Bobu, Bobuś co skoka robi do wody. Tak ja mu pomogę. Przydałby mi się ten... Mm, whip. Bobuś!
Bobu, dobra, zostawiamy Bobusia w takim razie. Ja to ogarnę, ja to ogarnę zaraz. Dobra, hop. Powinno się ogarnąć. Bob, powiedz, że wejdziesz. Bob to w sumie ja Boba mam na ręce. Dobra. Człowieku, rampę specjalną dla tego gówniaka musiałem zrobić. A tylko dlatego, że ma wysoki level i wiecie, żebyśmy potem nie oswajali. Bo mam takie małe ukryte, mały ukryty cel. Nie, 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 to, to jest pewnie ten walibia. No nie, wyjdzie zaraz mi jak taki moto moto znowu. Dobra, na ocenę się nie... Nie mów, że tratwa się zacięła. No kuźwa nie, nie kiedy z Bobusiem tu lecę. Halo. Zaraz Walibi na mnie przy... No nie, on idzie w tą stronę, kurde. Dobra, jak coś to pierwsza, po, poświęcamy pierwszaka i nie ma problemu. Kurwie mnie z tą tratwą. Załoga numer trzy rusza do boju, także lecimy. Mam nadzieję, że ten Walibi bla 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 mnie nie atakuje. Nie, nie ma go. Ty, czy on za nami nie płynie gdzieś tu? Ziomeczku! Boże, boję się, ja nie wiem, boję się tej mapy. Ej, ostatnio zagrałem w Asasyna, więc to tak fajnie dla mnie wygląda. Oczywiście kolejną tratwę trzeba stworzyć, bo oczywiście jak już coś się postawi, to potem... O, ty prawie ją zdemolowałem. To potem to nie chce działać, ale klasycznie już tak było nieraz z, z tymi tratwami. Czy mogę cię obczaić? Aha, pupę Austraptora, proszę bardzo, lawas widzowie. Specjalny lawas, czekajcie, ja go sobie tak obczaję. Bo jeżeli to jest dobry pomysł... No nie jest to dobry level. No oczywiście, jakiś megalodon, no kurde, strefa, easy, a ja tu z megalodonami zaraz będę musiał walczyć. Nie wiem, czy tam jak dobijemy do brzegu, to będzie okej. Liczę tylko, że tutaj nie ma jakiegoś bydla. Ichtiozaur, o. Witam pana. A czy ichtiozaura można tak oswoić? Czekajcie, tym? Halo, zapraszam, Prime tam mam. No easy, mamy tego. Co to jest narwal, ty? Narwany narwal. Ty, płynie za mną? Nie. Człowieku, no nie, megalodon go będzie a pasyw, pasyw i uciekaj, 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 uciekaj. A nie, dobra, to też ichtiozaur. Tak? To dwa ichtiozaury. No i bomba, ty, ichtiozaury sobie już oswajam. Nigdy, ej, bardzo... Myślałem, że mi się przewidziało, ale to ten megalodon tu. Bardzo mi się fajnie... A, tego się... No dobra. Dobra, może tak być. Bardzo rzadko oswajam te ichtiozaury, muszę przyznać, ale jest warto, bo macie naprawdę spoko monta jako pierwszego takiego wodnego dinka, nie? Bardzo szybki jest. Może się nie umie bić, ale jakby, no. Czy on się tam zaklinował teraz? Ech, dobra, ja spróbuję tu dobić do brzegu jedynie. No ty się chłopie teraz jest... A, idźcie z tą grą. Tu pewnie mnie zaraz jakaś płaszczka zaatakuje. Albo ten Big Bob. Ty, gdzie jest mój? On tam dalej stoi. Jak coś to najwyżej spróbuję go gdzieś tam potem poza odcinkiem yy, poruszyć. No ale chcę zobaczyć tutaj, dobić do brzegu, że tak powiem. I obczaić tutaj teren, jak to wygląda. Czy tutaj by gdzieś było miejsce, gdzie mógłbym prowizorycznie pierwszą swoją bazę wybudować. Wy oczywiście mi też dajcie znać. Yy...
Gdzie można jakąś fajną bazę zrobić? Jak sobie sprawdzę tylko tylko pterka, który level? sto czterdzieści, biorę to. No i zajebiście, patrzcie. Zaraz pterka będziemy mieli. Tranków tylko sobie nie zrobiłem, czekajcie. Trank, arrow. No tak myślę, że parę wystarczy na niego. Hop. Jak mu w głowę strzelacie, to patrzcie na to. No dobra, to nie był strzał w głowę jakimś cudem. To dziewięćdziesiąt to chyba już był. Zobaczmy. Powinien paść, bo pterki mają bardzo słaby torpor. Tak, widzicie, szybko bardzo padł. Ale ekstra, dobra. Ja was tu, chłopaki, zostawiam. Mm, bo tego się wybiera, tak jak mówiłem, poza odcinkiem. Ten w ogóle mamy, tak jak wam pokazywałem, patrzcie. Ha? Jakiś taki ryk? Myszczatek. On zbiera fiber! O kurde, ciekawe ile bije tym atakiem. Hmm, no nie mam na czym przetestować, tylko pterka nie ruszamy. Fajnie, bo jest szybki, to mi się podoba. Dam mu jeszcze trochę w tą staminę, żeby tutaj nie dyszał mi. Żeby tutaj nie dyszał mi, żeby mi tutaj nie dyszał pan. Dobra. No i obczajmy ten teren, czy to jest gdzieś tutaj bezpieczny teren? Bo jeżeli tak, no to w następnym odcinku mógłbym się pokusić o jakąś bazę, ale wygląda tak nawet okej. Nie wiem, w którą stronę. Dajcie mi znać, który jakiś biom jest fajny, tylko bez spoilerów, jak chodzi o samą mapę. W sensie nie mówcie mi, że nie wiem, tam znajdziesz to, tam znajdziesz to, tylko dlaczego mógłbym się tam udać, czy powinienem się tam udać. Na razie zostaniemy na tym zielonym, ale potem obczajmy. Spróbujemy się, się może tam gdzieś przejść. Hmm. Tutaj ten Carbonemys, no co, całkiem, całkiem. Ten teren tutaj jest jeszcze lepszy, bo tutaj nie ma żadnych tych ichtionawatorów, więc nie będzie przypałowo, no i co?
Surprise, motherfucker.
Never said that. Ne I never said that, man. I love ichthyovenators. No oczywiście, człowieku. Ja tu mówię, że nie ma ichthyovenatorów. Sekunda później, tylko Oli ma takie szczęście. Sekunda później. Oj, ty gdzie nie wracasz do niego, ty? Chyba cię coś pogibało. Właśnie to jest ciekawe, bo na starych statystykach jeszcze sto trzydzieści, taki Baryonyx. Przecież on chodzi jak Baryonyx, to to będzie coś takiego Baryonyxowatego. No ale na starych statystykach z damage'em prawdopodobnie już bym tu miał czterysta procent, może czterysta pięćdziesiąt. Teraz mamy dwieście dziewięćdziesiąt. Ja serio muszę mózgiem Arka to robić. Hmm, no dobra, mamy tego ichtiozaura. Nie jest źle, tego pterka też się yy, do końca, znaczy pomiędzy w sumie tym a następnym odcinkiem ogarnia. Ja już będę wracał z Polski, więc na dniach do tygodnia max bym powiedział, o, dobra. Yy, oczekujcie kolejnego odcinka. Ten jest taki krótki, no ale też mam mniej troszeczkę czasu przez tą Polskę. Ale nie ma problemu, bo mamy pierwszaka, Boże, no mamy pierwszaka, Bubusia, no i Australaptora. No i teraz tu będzie pterek, potem tego ziomeczka podlecę, tak jak wam mówię. No i co ja wam mogę powiedzieć? Oczywiście przeklęta klątwa ichthyovenatorów będzie teraz. Klątwa Baryonyxa to nazwiemy, ale poradzimy sobie i z tym, więc co? Do następnego odcinka, trzymajcie się, elo!